Starał się pomóc, tylko wiesz, Friz mnie skontaktował z, ym, z prezesem Sylwestrem, Sylwestrem, su, su, nie chcę przekręcić nazwiska, z tym Sylwestrem, tylko że oni, jak on nas skontaktował, więc to też, a inaczej, dla tych, dla tych, co nie wiedzą, ja powiedziałem na wywiadzie, bo ktoś mnie zapytał ekipę Friza i ja powiedziałem, że, że Friz jest w porządku, bo między innymi nawet w ostatnich dniach tutaj jak się, e, jak się pieniążek z BitBaya zgubił, to e, Friz do mnie napisał i, i tak pisze do mnie najpierw ty, a to tak na serio? Mówię, no tak, na serio. No i tak się zaangażował w to, żeby spróbować pomóc. Tam, tam przez jakiegoś chyba swojego człowieka, który też im na giełdzie pomaga, nie wiem, bo tylko widziałem, tylko widziałem, gdzie się zajmuje. Zrobili taką konfę, gdzie dodali e, ówczesnego prezesa BitBaya. No i tam wymieniliśmy parę wiadomości, no tylko kurwa, że tak się okazało, że BitBay sprzedali trzy dni później, nie? Więc tak nie za bardzo się, nie za bardzo się to przydało, ale to ogólnie szanuję za inicjatywę, nie? Ale wiecie co? Wydaje mi się, że nadal ciężko mi uwierzyć i, i, i tak kurwa logicznie sobie wytłumaczyć, w jaki sposób te pieniądze zniknęły. Jestem w stanie stwierdzić na dzień dzisiejszy, że im się to turbo nie opłacało, bo jak rozmawiałem teraz na przykład na fejmie, gdzie było dużo osób, dużo osób, które t- albo prowadzą jakieś swoje biznesy, albo właśnie youtuberów, y, czy, czy influencerów, którzy, z którymi właśnie rozmawiałem.